Dzisiaj klikłem rec.
Klikłeś?
Klikłem, nie rec, pauzę.
Ja cierpię dole, ale fajnie.
Mam tylko nadzieję, że się dźwięk nagrywa. Eee, no wychylają się niby, więc teoretycznie się powinno nagrywać, bo, bo, bo się trochę pozmieniało tak w tych moich tych ustawieniach tam i tak dalej.
To przecież wychylają ci się słupki albo nie. Wychylilibymy?
I mam nadzieję, że się nagra całe, że nie, nie wyłączą prądu. Na razie jest spokój, nie? Ile? Prawie dwie godziny. Tfu, tfu, odpukać. E, więc tak. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie szesnastego października roku dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Najpierw powiedz ciekawostkę o tych ciekawostkach.
Zostało siedemdziesiąt sześć dni do końca roku. Jaka ciekawostka o ciekawostkach?
No, że myślałeś, że nie będzie ciekawostek.
A, tak, tak, no. Yy, yy, tak. Nie no, pewnie bym spędził kolejne pół godziny w wyszukiwaniu, na wyszukiwaniu ciekawostek od nowa, bo, bo wyszukiwałem ciekawostki i w momencie, gdy kliknąłem zapisz, wyjebało prąd.
Dlatego kontrol S.
Tak, i, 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 i potem musiałem poczekać piętnaście dwadzieścia minut, zanim prąd wrócił, żeby się przekonać, czy się zapisało, czy się nie zapisało. Zdążyłem kliknąć, czy nie zdążyłem kliknąć. Ale na szczęście zdążyłem kliknąć, nie? I zapisała się najważniejsza ciekawostka, się zapisała na sam koniec, nie? Tak dzisiaj zacznę od dupy strony, tak totalnie od końca, że tak powiem, zacznę.
Dobrze. Czyli od tej najciekawszej ciekawostki.
E, e, bo jedną ciekawostkę, bo tak ja tych ciekawostek tam, kto, kto umrzył na przykład, nie, to, to nie podawałem, nie? Ale tym razem sobie zapisałem, bo to była, e, że tak powiem, najwyżej na liście umartych, czyli na takiej naj, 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 najstarzej i, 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 i po prostu tak mi się spodobało, że to sobie zapisałem, nie?
No to kto?
W siedemset osiemdziesiątym szóstym roku zmarł arcybiskup Moguncji, święty Lul.
Cze-
<laughs> Lul.
O, o lul.
Lul.
O lul, ale śmieszne.
Po prostu także Lul nie stosujemy już od siedemset osiemdziesiątego szóstego roku.
Nie, dobra, ale tak poważnie. Ale ja bym tylko tak chciał bardziej zapytać, bo to mnie, to mnie w sumie bardziej zainteresowało. Cze- czego, kurwa, biskup?
Moguncji. Nie wiem, czym jest Moguncja, ale spoko, to, to wiesz, to...
Nie przygotowałeś się do odcinka, tak? I nie wiesz, czym jest Moguncja.
Eee, nie, bo akurat Moguncja w tym przypadku była mało istotna, istotny był Lul. Ale spokojnie, mam na dzisiaj coś takiego jeszcze, co, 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 to nie tylko Moguncja będzie, tak.
Lul nie Moguncji, no nieważne. A Moguncja to jest y, miasto na prawach powiatu nad Renem w Niemczech.
Eee, a, to chyba czy, nawet czytałem, tylko nie zapisałem sobie tego. Tak, to teraz jak mi to powiedziałeś, to wiem, że sprawdzałem, to to jest Moguncja, dobra. <laughs> E, no, więc imieniny dzisiejsze: Ambroży, Aurelian, Dionizy, Elifia, Elifiusz, Emil, Florentyn, Gaweł, Gerard, Gerarda, Geriatria, Grzegorz, Iga, Jadwiga, Lubgost, Maksyma, Małgorzata, Martynian, Nereusz, Walenty i Walentyn. Tak.
To dzisiejsze.
Żadnych takich jakichś, to ta Moguncja była śmieszniejsza.
No. No. <laughs> I dzisiaj ja świętuję. Przynajmniej ja. Nie wiem jak wy. Ja dzisiaj świętuję. E, mam nadzieję, że wy też jakiś burgerek, pizzunia albo coś takiego wleci. E, Światowy Dzień, Światowy Dzień Żywności.
Pierdol się.
To coś musi dobrego wlecieć, nie?
Jesteś świnia po prostu. Nie, żartuję, bo kompletnie mnie to nie rusza.
<laughs> Tak.
Tak, tak, bo ja na diecie jestem, bo to już inny odcinek, wiesz, to wiesz, to u mnie na, dla wsporników gadaliśmy o geriatrii <laughs> właściwie i...
<laughs> Tak. No i, i, i właśnie drugie takie, takie, takie święto, że tak powiem, ogólne, nie? Tam w sensie ten jakiś kraj. E, To dziś święto Konstytucji jest obchodzone w Niue.
Czym?
Niue.
Kurwa, w czym?
N I U E.
Co to jest Niue? Też nie sprawdziłeś?
Niue to jest terytorium stowarzyszone Nowej Zelandii, położone na Wyspie Koralowej na Oceanie Spokojnym w Polinezji. Nazwa pochodzi od dwóch słów: Niu, czyli palma kokosowa, oraz e, oglądać, patrzeć. Terytorium ma powierzchnię dwieście sześćdziesiąt kilometrów kwadratowych i zamieszkuje je tysiąc sześćset osiemdziesiąt jeden osób. To jest stan na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Stolicą Niue jest Alofi.
Nie brnij w to.
Mówiłem, że mam coś lepszego niż Moguncja. <laughs>
Alofi Niue, ja pierdolę w ogóle, nie?
Tak.
To brzmi jak jakiś wymyślony język giber, gibberish.
Ale to tak, ale to... Gerberisz?
Gibberish. Gibberish to taki wymyślony język, no takie, wiesz, Simlish i te sprawy.
O. I czy, czym się on charakteryzuje?
No, że on jest niczym po prostu, no nie ma słów, no nic nieznaczące.
Dlaczego? Jak język, co nie ma słów?
No nie kojarzysz Simlish w Simach?
Nie.
No kurwa, w Simsy nigdy nie grałeś?
Przez chwilę, ale to tylko po to, żeby sprawdzić teorię, czy, czy faktycznie wyjęcie drabinki z basenu pomaga.
Pomaga. Sprawdzałem. E, no to tam oni gadają właśnie takim językiem, co to w zasadzie...
Aha. To taki trochę jak minionkowy.
No taki, no, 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 no.
No. A propos, a propos minionkowego języka, yy, na TikToku jest taka dziewczyna, co tam robi właśnie te...
Dokładnie taki.
Eee, no. Jak to się nazywa? No, że głos podkłada, nie?
Mhm.
Właśnie pod, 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 pod różne... Ona ogólnie faktycznie chyba pod minionki podkłada i pod wiele tam różnych y, animacji. Um, e, ale bardzo mi się podobało, pod, podobało, bo tam tam chyba po jakimś hiszpańsku czy czymś takim, nie?
Którędy ty jedziesz?
Mój... Nie wiem, czy mi delete nie działa, czy nie. To mi coś nie...
Czy internet się gubi?
Internet się chyba gubi. Eee... No, podkładała głos pod yy, This is Sparta, nie? <laughs> No, tylko tam było coś This is banana! <laughs>
Aha, no tak.
Tak, ale bardzo, bardzo lubię ją oglądać. Mimo że kompletnie nie rozumiem, o czym gada, bo to jakieś, mówię, hiszpański czy portugalski, nie wiem, skąd ona tam pochodzi, ale yy, to jej w ogóle ekspresja cała twarzy w ogóle, jak, jak wszelakie dialogi robi i podkłada, to jest po prostu coś, coś niesamowitego. Ona się tak wczuwa w postać, że...
A ekspresja może nie być twarzą?
<laughs> Nie wiem w sumie.
Nie, można chyba ekspresyjnie machać też, no dobra. Nie, tak nie, nie chciałem się przyczepić, tylko sam...
No, chyba tak. Nie jest... W sumie też się nad tym zastanawiam, jak to mówiłem.
Mhm.
<laughs> e, tak, też nie do końca jestem pewny. Dajcie znać w komentarzu, czy, czy ekspresja może być inna jeszcze niż twarzą.
Niż twarzą, dokładnie, no.
No, no. E, a propos twarzy, e, <laughs> w Polsce dziś jest obchodzony dzień Jana Pawła drugiego, także tam żółtej twarzy, tak.
Żółtej twarzy w sensie.
<laughs> e, a w Stanach Zjednoczonych, słuchaj, to w ogóle, to oni dopiero, to oni to potrafią święto, nie? Dzień szefów. Kurna.
Wszystkich szefów?
No. Ciekawe, czy mają też po ten pomnik Krzysztofa Jarzyny ze Szczecina, czy nie?
To gdzie dla mnie życzenia? Gdzie dla mnie życzenia, przepraszam najmocniej?
No nie wiem, to ze Stanów będą pewnie to tam. Jak, jak mam jakiś wideo ze Stanów, to złóżcie życzenia temu. Chociaż...
Szefowi wszystkich szefów.
Tak. To nie, to szef wszystkich szefów to jest Krzysztof Jarzyna.
Purposz Jarzyna z Zielonogórzyna.
<laughs>
<laughs>
Tak. No, do, do, dokładnie tak, ja byś tam był.
Mhm.
Byłeś tam?
No, w Zielonogórzynie?
No?
No pewnie.
Tak?
Jest taka miejscowość jak Zielonogórzyn w ogóle? Aż, aż sprawdzę to, człowieku, bo...
Nie wiem. <laughs>
Hmm? Kurwa.
No ja, ja ostatnio woliłem, bo się pyta, pytałem y, mister Love, nie? Jak, y, no bo tam odnośnie Crossconu, y, czy, czy, czy się wybiera i tak się go pytam, jak, jak daleko ma, nie?
Nie ma. Hmm.
I dopiero potem, się właściwie wczoraj dopiero na, na, na live u Niemotobaby zjarzyłem, że on przecież jest z Zielonej Góry. Ja się go kurwa pytam, jak ma daleko, nie?
Aha. No przecież nawet mówiłem, że je, on z Zielonej Góry chce jechać na Croscon?
<laughs> Tak, ja wiem, wiem, no, ale jakoś tak...
Do Krosna przecież go tam nie wpuszczą, człowieku. Jak tylko zobaczą F Z, to od razu będzie...
<laughs> Będzie wypierdol. <laughs> Czy coś.
Ja ci opowiadałem kiedyś, jak pojechaliśmy do Gorzowa, prawda, na koncert Indios Bravos.
Chyba nie.
No, pojechaliśmy, mieliśmy tam spać, nawet hotel mieliśmy wykupiony. I podjeżdżamy pod salę, gdzie miało być koncert Indios Bravos, a tam na zielonogórskich blachach stoi samochód bez kół z pomalowaną przednią szybą z napis wypierdalaj, a tylną zbitą. Więc poszliśmy na koncert i stwierdziliśmy, że nie będziemy spać w hotelu, <laughs> tylko wracamy.
Aha. Hmm.
Mhm.
Dobra motywacja, nie?
Mhm.
Ale to dzięki temu zaoszczędziliście.
Tak.
Po prostu oni chcieli dla was dobrze.
To było zaraz po tym, jak mój kolega Wiktor wszedł do McDonalda i y, zaczął krzyczeć falu bas, bo myślał, że to będzie śmieszne.
Mhm.
A potem zobaczył ten samochód i o kurwa, jak ja się cieszę, że ja żyję. <laughs>
<laughs>
A najlepsze, że on kompletnie ma w dupie żużel, nie? Tylko tak po prostu, haha, bo to będzie śmieszne.
Aha. No i pewnie się czuł pocieszony, że, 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 że jednak nie załapali żartu.
<clears throat>
<laughs> Albo że załapali.
Ja, co tu się, kurwa, gdzie tu?
Nie wiem właśnie.
Jak? Czekaj, to co, którędy do gali? Ja tu mam osiemdziesiąty czwarty lokal, więc ja tu dojechałem, ale...
Nie sześćdziesiąty szósty, ale też nie wiem. Backslide. Mapa się zwie backslide, okej. Czyli to trzeba jakoś backslide'em tam wjechać. No dobra. E, w tysiąc osiemset dwudziestym drugim, Boże, w tysiąc osiemset dwudziestym roku, szesnastego sierpnia, tak, w Krakowie rozpoczęto usypywanie kopca Kościuszki.
Ty żyłeś w tamtych czasach i już nie pamiętasz. No proszę.
<laughs> To jest, jak się mieszka w Małopolsce i chce się mieć górki. <laughs>
Nie, bo w Małopolsce...
A na Podkarpaciu tych problemów nie ma. <laughs>
W Zielonej Górze też nie wyobraź sobie.
No właśnie, no. O, to może ciebie ciekawić. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku fotograf i wynalazca Konrad Brandel uzyskał patent na ręczny aparat do zdjęć migawkowych zwany fotorewolwerem.
Mhm. No proszę. To rewolwer.
To takie, to chyba jakiś taki protoplasta mi się wydaje kamery, nie?
No, aparatów w ogóle też, no tak ręcznego.
No, no.
No, to tak jak sama nazwa, bo tam...
Czyli stąd się wzięło, że się strzela zdjęcia.
A, widzisz, no ale ty też masz etymologię.
Aha. <laughs> Przypadkiem, a dopiero teraz to wpadłem, nie?
Przypuszczam, że to nie od tego powstało, ale dobra.
Wiem. <laughs>
Strzelać zdjęcia w ogóle? No ale bo po angielsku shoot, nie?
No, no strzelić fotkę, no nie? Się mówi, nie?
A, no tak, w sumie tak, strzelić fotkę, no.
No, no. No.
No bo spust, migawki, to przypuszczam, że bardziej od tego.
No tak, no. To też. No ale to też spust się mógł wziąć od tego fotorewolweru, tak?
Niech będzie. My wymyślamy swoją etymolo- <laughs> etymologię.
<laughs>
I spróbujcie się z nią nie zgodzić.
No właśnie.
No, no. Ale, ale im pogroziłem.
W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku Telewizja Polska wyemitowała premierowy program Kabaretu Starszych Panów. O, to coś dla C W J.
O.
Kurczę, on będzie w niebo wzięty. On na pewno będzie świętował, on w, on w ogóle lubi takie e, rzeczy retro, kabaretowe, telewizyjne, szołowe i inne takie, takie tam, nie?
Tak, ostatnio a propos kabaretów dostałem komentarz, bo niestety moja, nasza reakcja na Brickleberry robi coraz większe wyświetlenia, już tam siedemdziesiąt tysięcy zrobiło.
Jeszcze się nie zbanowali?
I nie, i y, Znaczy nie zbanowali, ja dostałem tylko strajka, odwołałem się i już nie mam.
Aha.
No. Yy, tak, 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 pościągane.
I zostało to dalej, tak? Okej. Aha.
No nieważne, yy, bo... No, mniejsza.
<laughs> Czyli opierdolili cię, udałeś, zdałeś pokorę i mogło to już zostać, to już jest fajnie, tak?
Yy, tak czy siak. Tak, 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 tak.
<laughs> Kurwa, zajebiste.
To... Yy,
Dobrze, że to tak z prawem jazdy nie działa, że przekroczysz prędkość, yy, yy, pójdziesz na kurs, który ci punkty zajmuje, <laughs> potem już możesz prędkość przekraczać.
no to dokończę tylko, że dostałem ostatnio komentarz, że ja pierdolę, ale na siłę się śmiejecie, już tak na siłę się śmiejecie, że jasna cholera, śmieszą was takie rzeczy, że wam za chwilę podeślę linka do kabaretu, gdzie chłop się za babę przebiera.
<laughs> I czemu nie podesłał? Kurwa, pośmiałbym się, nie?
<laughs>
Chłop za babę, ja pierdzielę.
Swoją drogą pamiętasz Rena?
Nie, to musi być zajebiste. No, kojarzę, no.
W ogóle uważam go za geniusza muzycznego. W ogóle jakbyś miał kiedyś ochotę sobie samemu obejrzeć ba- te, te balladę o Jenny i Screech plus Violet, ja pierdolę. Ja pierdolę, jakie to jest kurwa mocne, jak on jest geniuszem lirycznym dla mnie, po prostu absolutnym geniuszem. No ale chodzi o to, że Ren sam osobiście powiedział, bo nie wiem, czy wiesz, że jeżeli na przykład dostaniesz strajka za prawa autorskie, to możesz się od tego odwołać, no tylko tam możesz potem zaznaczyć, że biorę odpowiedzialność za to, że jeżeli odwołanie nie pójdzie po mojej myśli, to mogę stracić kanał, nie?
Mhm. Mhm. Tak.
No, to Ren osobiście powiedział, że tak, ma zablokowane to prawami autorskimi, żeby nie powielać jego treści, ale jeżeli to jest reakcja, to śmiało proszę klikać odwołanie, on to osobiście zdejmie. I będzie można zarabiać na tym nawet.
Aha. O.
Tak.
No to fajnie. To miło z jego strony, no.
No Ren jest... Tak, bardzo, bardzo w porządku chłopak, no. No, to taka ciekawostka. A teraz możesz kontynuować ze swoimi tymi mniej ciekawymi ciekawostkami, no bo ja tutaj tylko takie porządne ciekawostki.
Yy, to dobra, to ja taką mniej ciekawą. Nie, będziesz mi musiał wytłumaczyć w ogóle, bo ja tak nie do końca kojarzę to po ten. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, znowuż, Telewizja Polska rozpoczęła emisję serialu Polskie Drogi. Czym był serial Polskie Drogi? Kojarzę ten tytuł, ale nie wiem, o czym on był kompletnie, nie?
Polskie drogi.
O?
Kurwa, mm, polskie drogi.
To było jakieś takie, taki Stop Ham, czy co? Czy coś takiego typu, czy, czy co to było?
O, ci powiem, że nie. I to jaka obsada w ogóle.
Co ty gadasz?
Kazimierz Kaczor, Beata Tyszkiewicz, Jan Englert, Karol, Karol Strasburger, Henryk Talar.
O.
O Jezu, uwielbiam głos Henryka Talara. I to jest szeroka panorama polskiego społeczeństwa w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści trzy.
O.
Mhm.
O, to myślałem, że to takie protoplasta Stop Hama.
Nie, nie, nie. To jest normalnie serial z fa- fabułą.
No kurczę.
No.
Znaczy się na pewno C W J mi to wyjaśni, o czym był Polskie Drogi, bo, bo to jest...
<laughs>
Albo Flynn, chociaż nie, Flynn to bardziej w klimatach retro komputerowych siedzi, a C W J w takich klimatach telewizyjnych, no.
Tak, tak, tak.
Mm, dokładnie, ale no to powiem ci, że aż sam się zaciekawiłem tym serialem.
No nie?
Bo taka obsada.
I, i taka tematyka w ogóle, nie?
Wiesz co, tematyka akurat, e, ja z całym szacunkiem dla całej wojny i tak dalej i, i jest... Polska uwielbia po prostu robić kolejne produkcje o wojnie i, i ja już mam aktualnie trochę żygliwo na temat wojny drugiej, bo po prostu moim zdaniem jest przesyt, nie?
A, to swoją drogą, tak, tak, tak. Mhm.
Jest jakby połączyć, wydaje mi się, że jakby połączyć wszystkie materiały i filmy o wojnie, to trwałyby dłużej niż trwała wojna.
<laughs> Jest to bardzo prawdopodobne. No to, to ale to jest, wiesz, takie, no ta, taka, taka po prostu dramka międzynarodowa, nie? Którą się rozdmuchuje cały czas, nie?
Tak, tak, ja wiem, no i wiesz, w sensie szanuję i tak dalej, no w sensie brzmi to bardzo teraz jakbym lakonicznie, ale, ale, ale oczywiście, że szanuję i znam tą historię i znam ją po to, żeby jej nie powtarzać.
Mhm.
Natomiast y, Polacy się lubują w ogóle w swoich porażkach. To jest y, powstanie warszawskie i tak dalej. Uwielbiamy o tym opowiadać.
Ale to tak samo potem, wiesz, przychodzi ten wiek czterdzieści lat i też się gada o swoich porażkach, a to mnie boli, tamto mnie boli, ja to choruję.
Geriatria, no.
No, no.
Tak, tak, ale pra- taka jest prawda, że jakoś...
<laughs> To a propos geriatrii, y, y, to dzisiaj urodziny obchodzi urodzony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku y, Maciej Wąsik. <laughs>
Ach, dobra, bo...
Tak, ten. <laughs>
Oj, to...
I, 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 i drugi obchodzi swoje urodziny w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, urodzony Tomasz Hajto. <laughs> Same sławy dzisiaj.
O, to dzisiaj śmie... śmietanka dzisiaj widzę.
<laughs> Same sławy dzisiaj, tak. To taka propos geriatrii.
Ty, to, to, to widzicie, to celujcie, żeby ten, żeby nie rodziły wam się dzieci w tym, bo to alkohol wam zniszczy życie, czy coś, no nieważne.
No. Tak, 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 tak. E, i, I przy okazji jeszcze w ogóle w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, szesnastego października, e, rozpoczęto seryjną produkcję Skody Fabii. O, na przykład.
Dopiero w dziewięćdziesiątym dziewiątym?
No też myślałem, że starsza jest, nie?
Aż nie chce mi się wierzyć. A chyba, że...
<laughs> Fabia, bo to może dlatego, że to, bo to Fabia faktycznie takim, no, no w sumie nowoczesnym samochodem była wtedy, no.
Nie. Ale dopiero w dziewięćdziesiątym dziewiątym?
No to wygląda.
Kurwa, ja byłem święcie przekonany, że to jakiś początek lat dziewięćdziesiątych.
Także, także to ma dopiero dwadzieścia pięć lat, nie?
No to... No.
No. Coś mi się wydawało, że więcej.
A z którego na przykład jest Golf trójka?
E, nie pamiętam.
Aż sprawdzę, bo...
No, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku założono Walt Disney Company.
O, którym?
W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim, także sto jeden lat kończy.
Golf trójka był produkowany od dziewięćdziesiątego pierwszego do dziewięćdziesiątego ósmego. Trójka.
Czyli to już czwórka musiała wychodzić, jak wychodziła Skoda Fabia.
To wychodziła czwórka, jak wychodziła Fabia.
O kurde.
Czwórka wychodziła od dziewięćdziesiątego siódmego.
A. Nie, czwórka jest starsza niż...
No to przecież czwór-, czwórka jest starsza od Fabii, który, gdzie czwórka wygląda na milion razy nowocześniejszą?
Mm. No bo to czeskie auto jest, a nie niemieckie, tak?
Akurat Niemcy to z czeskiej produkcji to bardzo często korzystali.
No notabene w, w tym momencie chyba Skoda jest, należy do koncernu Volkswagena, <laughs> także...
No kurwa, faktycznie od dziewięćdziesiątego dziewiątego wychodziła Skoda Fabia.
No.
Hmm.
Ciekawe, nie?
Hmm.
<laughs> Ćwierć wieku temu.
Hmm.
To tyle. Pa.
No pa.